zrobię z nią konkretnie content, tylko w donatach,
Poczekaj, bo co ty obiecałeś tak konkretnie widzom?
Pięć złotych.
że pojadę do Toronto, ale ja wiem, że całość
Że pojedziesz do Toronto spotkać się z Nemsko, czy...
to było w, dona- to było w celu, ale prawda jest taka, że całość chodziło o robienie wspólnego kontentu. To jest, to, to jest prawda, no.
Z nią, tak? Mhm.
Y, musiałbym odnowić kontent, y, kontakt, no na pewno.
Zobacz, ale zobacz, jak się ładnie czat zachowuje. Zobacz, chcemy Toronto i serduszka. I czy to nie jest miłe? Zobacz, ja mam miłych ludzi na czacie i ci piszą teraz ładne serduszka, że chcą Toronto. Nie ma wyzywania. A jak cię ktoś wyzywa, to kurwa zbanuj. I jazda, nie? Z wszystkiego można wyjść w życiu. Teraz jesteś w dołku, ale mówisz, że jak robisz teleturnieje, to masz ile? dziesięć tysięcy ludzi.
Znaczy to był pik.
Pięć złotych.
Natomiast wiesz co, właśnie...
Ale nawet pięć tysięcy, kurwa, ja nie wiem ile mam teraz na Twitchu, zaraz ci powiem. Na Twitchu mam teraz sześć tysięcy, no to mało, nie? Można powiedzieć, a nie, poczekaj, niemożliwe, że mam tyle.
Pięć złotych.
dziewięć mam. Yy, no to mniej niż dziesięć. I wcale nie jestem smutny, cieszę się, bo, bo powiem ci dlaczego. Dlaczego ja doceniam i się tak nie, nie dołuję wszystkim. Bo ja też byłem w dołku. Ja po, w dwa tysiące piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście bardzo y, spadłem w dołek.
Dziesięć złotych.
Ja kurwa streamowałem dziesięć godzin dziennie, ja gram w Overwatcha dla stu osób. I chuj się dobrze bawiłem, nie?
Pięć złotych.
Dlatego teraz to jestem nawet zdziwiony, że tyle siedzi. Wiadomo, jak ludzie ode mnie odejdą, to pewnie będzie mi przykro, ale to kurwa, no takie jest życie. I taki jest internet, że y, łaska pańska na pstrym koniu jeździ. A. <laughs> Dlatego ja na twoim miejscu bym się nie poddawał, bo ja widzę, że z racji...
Pięć złotych.
Ty tutaj przyszedłeś, bo ja uważam, że ty chcesz wrócić do internetu. Że ty y, chciałbyś to robić, bo ciebie to gdzieś tam kręciło. Po prostu teraz jesteś w dołku i nie dajesz sobie z tym rady. Ale właśnie jakbyś zrobił to Toronto, to byś zrzucił z siebie ten kurwa ciężar. Bo za to jesteś krytykowany i jebany, nie?
Nie no to...
I teraz masz idealny moment na to, zobacz. Wyszło kurwa, że Xayoo cię y, z premedytacją y, ciągnął w dół. Chciał ci, wiesz, psychicznie jakoś zaszkodzić tymi donatami, co zrobił skutecznie, widać kurwa po tobie, nie?
Pięć złotych.
Że sobie nie radzisz z tym wszystkim. Masz idealny kurwa moment. Kupujesz bilet, masz te pieniądze, czy kurwa udajesz, że masz te pieniądze?
Mam. Nie no mam!
No to kurwa, kup te bilety, leć. Ja cię mogę nawet oglądać na streamach.
Pięć złotych.
Nawet, a nawet wyobraź sobie tak, że będzie cię oglądało tylko tysiąc osób. No i co kurwa z tego? Ale pokażesz, że yy, dotrzymałeś słowa, że późno, ale dotrzymałeś.
To racja.